3000 ludzi wchodzi do kompleksu budynków w Harbinie. Żaden z nich nie wyjdzie żywy. Ale to nie jest obóz zagłady. To coś znacznie gorszego. To miejsce, gdzie lekarze z dyplomami najlepszych uniwersytetów przekształcili medycynę w narzędzie tortur tak wyrafinowanych, że nawet naziści byli zszokowani, gdy się o nich dowiedzieli. Dlaczego o Auschwitz wie cały świat, a o jednostce 731 milczy większość podręczników historii? Dlaczego człowiek odpowiedzialny za śmierć 200 tysięcy chińskich cywilów nigdy nie stanął przed sądem? I dlaczego Stany Zjednoczone zapłaciły za jego zbrodnie immunitetem? Rok 1936. Młody, ambitny mikrobiolog Shiro Ishii stoi przed cesarskim sztabem japońskiej armii i przedstawia wizję, która zmrozi krew w żyłach. Broń biologiczna może wygrać wojnę bez wystrzału. Jedna bomba wypełniona zarazkami dżumy może zabić więcej ludzi niż 1000 konwencjonalnych bomb. Ale żeby ją stworzyć, trzeba najpierw zrozumieć, jak dokładnie umiera człowiek. Krok po kroku, minuta po minucie. Ishii dostaje pełną swobodę działania, nieograniczony budżet, wsparcie najwyższych władz i pozwolenie na wszystko. Dosłownie wszystko. W okupowanej Mandżurii, z dala od ciekawskich oczu, powstaje kompleks o kryptonimie Jednostka 731. Oficjalnie to Wydział Zapobiegania Epidemiom i Uzdatniania Wody Armii Kwantuńskiej. W rzeczywistości to fabryka śmierci, której produktem jest wiedza o granicach ludzkiego cierpienia. Ale zanim dotrzemy do piekła pingfang, musimy zrozumieć człowieka, który je stworzył. Shiro Ishii urodził się w 1892 roku w zamożnej rodzinie właścicieli ziemskich. Błyskotliwy, charyzmatyczny, z fotograficzną pamięcią. Na uniwersytecie w Kyoto fascynuje się bakteriologią. Jego profesorowie mówią o nim geniusz. Jego koledzy szaleniec. Ishii ma obsesję. Wierzy, że Japonia, mały kraj na wyspach, może pokonać mocarstwa tylko przez przewagę technologiczną. I znajduje inspirację w najbardziej nieoczekiwanym miejscu. Podczas podróży po Europie w latach 20. dowiaduje się o protokole genewskim zakazującym broni biologicznej. Jego reakcja? Jeśli świat się tak bardzo boi tej broni, to musi być skuteczna. Jeśli jest skuteczna, Japonia musi ją mieć. Wraca do kraju z misją. Przekonuje wojskowych, że bakterie są bronią przyszłości. Tanie w produkcji, łatwe do ukrycia, niemożliwe do powstrzymania. Jedna szklana fiolka może zniszczyć całe miasto. Ale jak ją wyprodukować? Jak sprawdzić, czy działa?
Szczury i króliki to za mało. Potrzebni są ludzie. I tu zaczyna się prawdziwy koszmar. Bo Ishii nie jest zwykłym sadystą. On jest naukowcem. Metodycznym, skrupulatnym, dokumentującym każdy szczegół, każdy krzyk, każdą łzę, każdy ostatni oddech. W jego notatkach nie ma ludzi. Są kłody, maruta po japońsku, kawałki drewna do eksperymentów. Pierwsza kłoda trafia do jednostki w 1938 roku. To chiński rolnik oskarżony o sabotaż. Zostaje zarażony dżumą i przez 17 dni lekarze dokumentują postęp choroby. Temperatura, puls, morfologia krwi. Kiedy umiera, przeprowadzają sekcję. Potem spalają ciało i szukają następnej kłody. Ale Ishii szybko orientuje się, że to za wolno. Potrzebuje więcej materiału badawczego, więcej kłód. I wtedy wpada na pomysł, który przeraża nawet jego własnych podwładnych. Co, jeśli zamiast czekać na więźniów, zacząć ich produkować? Co, jeśli każdy chiński cywil może stać się kłodą? Rozpoczynają się łapanki. Japońska żandarmeria, słynna Kempeitai, dostaje nowe zadanie. Znajdować podejrzanych, mężczyzn, kobiety, dzieci. Narodowość? Chińczycy, Rosjanie, Mongołowie, Koreańczycy. Każdy, kto nie jest Japończykiem. Powód aresztowania? Nieważny. Szpiegostwo, sabotaż, włóczęgostwo. Czasem wystarczy przejść ulicą w złym momencie. Kompleks w Pingfang rośnie. 150 budynków, 6 kilometrów kwadratowych. Własna elektrownia, własna linia kolejowa, własne krematorium pracujące 24 godziny na dobę. 3000 japońskich naukowców, lekarzy, techników. I miejsce dla 1000 kłód jednocześnie. Tu warto zatrzymać się na moment i zadać pytanie, które dręczy historyków od 70 lat. Jak to możliwe, że tylu wykształconych ludzi, lekarzy, którzy składali przysięgę Hipokratesa, zgodziło się uczestniczyć w tym szaleństwie? Odpowiedź jest przerażająco prosta. Propaganda. Od dziecka uczono ich, że Chińczycy to podludzie, że służba cesarzowi jest najwyższym honorem, że cel uświęca środki. Ale wróćmy do Pingfang. Co dokładnie działo się za murami kompleksu? Eksperymenty można podzielić na kilka kategorii, każda bardziej koszmarna od poprzedniej. Pierwsza kategoria to testy broni biologicznej.
Kłody zarażano dżumą, cholerą, tyfusem, wąglikiem, czerwonką. Czasem przez zastrzyki, czasem przez skażoną wodę czy jedzenie. Ale Ishii szukał bardziej efektywnych metod. Wynalazł bombę porcelanową wypełnioną pchłami zarażonymi dżumą. Testował ją na więźniach przywiązanych do słupów w różnych odległościach od epicentrum wybuchu. Druga kategoria to eksperymenty z odmrożeniami. Więźniów wyprowadzano na mróz sięgający minus 40 stopni. Polewano ich lodowatą wodą. Czekano, aż kończyny zamarzną na kość. Dosłownie słychać było, że przy uderzeniu młotkiem brzmiały jak drewno. Potem testowano różne metody rozmrażania. Gorąca woda, ogień, stopniowe ogrzewanie. Wszystko skrupulatnie notowano. Trzecia kategoria to wiwisekcje. Sekcje na żywych, przytomnych ludziach. Bez znieczulenia. Bo znieczulenie mogłoby zniekształcić wyniki. Wycinano organy jeden po drugim, obserwując, jak długo kłoda pozostaje przy życiu. Czasem kobietom w ciąży, czasem dzieciom. Wszystko w imię nauki. Ale to dopiero początek listy. Testy ciśnieniowe. Umieszczano ludzi w komorach próżniowych, obserwując, jak ich ciała eksplodują od wewnątrz. Testy wytrzymałości, jak długo człowiek przeżyje bez wody, bez jedzenia, bez snu. Wirowanie w wirówkach aż do śmierci, przetaczanie krwi zwierzęcej, wstrzykiwanie powietrza do żył, napromienianie promieniowaniem rentgenowskim aż do śmierci. Jednym z najbardziej makabrycznych eksperymentów były badania nad kiłą. Kłody zarażano, a potem zmuszano do stosunków seksualnych z innymi więźniami, obserwując rozprzestrzenianie się choroby. Kiedy kobiety zachodziły w ciążę, czekano, aż urodzą. Noworodki natychmiast stawały się nowymi kłodami do badań nad chorobami wrodzonymi. I tu pojawia się historia, która łamie serce nawet najbardziej zahartowanym historykom. Jedna z więźniarek, młoda Rosjanka, urodziła dziecko. Przez 3 dni błagała strażników, żeby pozwolili jej je nakarmić. W końcu jeden z nich się zgodził. Dał jej 5 minut. Kiedy czas minął, wyrwał jej dziecko z rąk i zaniósł do laboratorium. Kobieta oszalała. Rzuciła się na druty pod napięciem. Przeżyła. Następnego dnia stała się kłodą do eksperymentów z gazem bojowym. Ale jednostka 731 to nie tylko laboratoria. To także poligon doświadczalny w terenie.
W 1940 roku Ishii przeprowadza operację, która pokazuje prawdziwą skalę jego szaleństwa. Samoloty zrzucają bomby z bakteriami dżumy na chińskie miasto Ningbo. Epidemia zabija 100 osób. Dla Ishii to sukces, dowód, że jego broń działa. Kolejne ataki biologiczne na chińskie wsie i miasta. Zanieczyszczanie studni, rozpylanie bakterii, podrzucanie skażonej żywności. Historycy szacują, że w wyniku tych ataków zmarło 200 tysięcy chińskich cywilów. Ale to tylko szacunki. Nikt nie zna dokładnej liczby. I wtedy, w sierpniu 1945 roku, wszystko się kończy. Związek Radziecki atakuje Mandżurię. Armia kwantuńska rozpada się jak domek z kart. Ishii dostaje rozkaz zniszczyć wszystkie dowody, spalić dokumenty, wysadzić budynki, zabić wszystkie kłody. Ale tu wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Ishii odmawia zniszczenia swoich badań. To jego życiowe dzieło. Zamiast tego pakuje najważniejsze dokumenty i próbki. I ucieka. Nie sam, z całym sztabem. Wracają do Japonii i czekają. Na co? Na Amerykanów. Bo Ishii wie coś, czego nie wiedzą inni. Wie, że jego wiedza jest bezcenna. Że Amerykanie, którzy właśnie wchodzą w erę zimnej wojny, będą chcieli wiedzieć wszystko o broni biologicznej. I ma rację. We wrześniu 1945 roku do Ishii zgłasza się przedstawiciel amerykańskiego wywiadu. Proponuje układ. Immunitet w zamian za wszystkie dane z eksperymentów. Ishii się zgadza. Przekazuje 8000 slajdów, setki raportów, szczegółowe protokoły eksperymentów. Amerykanie są zszokowani i zachwyceni. To dane, których nie można zdobyć w kraju demokratycznym. Dane warte więcej niż złoto. I tu dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej części tej historii. Podczas procesów tokijskich, odpowiednika Norymbergi dla Japonii, nikt z jednostki 731 nie staje przed sądem. Amerykanie blokują wszelkie śledztwa. Oficjalnie jednostka nigdy nie istniała. Shiro Ishii umiera spokojnie w swoim łóżku w 1959 roku. Niektórzy z jego podwładnych zrobili kariery w powojennej Japonii. Zostali szanowanymi lekarzami, profesorami, prezesami firm farmaceutycznych. Dopiero w latach 80., gdy niektórzy świadkowie zaczynają mówić, prawda powoli wychodzi na jaw, ale Japonia długo zaprzecza.
Oficjalne przyznanie się do istnienia jednostki 731 następuje dopiero w 2002 roku. Bez przeprosin, bez odszkodowań, tylko suche stwierdzenie faktów. Ale może najbardziej przerażające w tej historii jest co innego. Dane z jednostki 731 nie przepadły. Trafiły do Fort Detrick, amerykańskiego centrum badań nad bronią biologiczną. Niektórzy historycy twierdzą, że przyczyniły się do rozwoju amerykańskiego programu broni biologicznej podczas wojny koreańskiej i wietnamskiej. Że wiedza zdobyta kosztem cierpienia tysięcy niewinnych ludzi została wykorzystana ponownie. I tu wracamy do pytania z początku. Dlaczego ta historia jest tak mało znana? Może dlatego, że nie pasuje do czarno-białego obrazu II wojny światowej. Że pokazuje, jak cienka jest granica między dobrem a złem, gdy w grę wchodzą narodowe interesy. Że przypomina nam niewygodną prawdę. Czasem zło nie jest ukarane. Czasem zbrodniarze umierają jako szanowani obywatele. W Pingfang, gdzie kiedyś stała jednostka 731, dziś jest muzeum. Małe, rzadko odwiedzane. W jednej z sal wisi zdjęcie. Pokazuje grupę japońskich lekarzy w białych kitlach. Uśmiechają się do kamer. Wyglądają jak zwykli lekarze w zwykłym szpitalu. Tylko że to nie jest szpital, to fabryka śmierci. A oni nie są lekarzami, są mordercami. Kiedy patrzysz na to zdjęcie, zadajesz sobie pytanie, co sprawiło, że ci wykształceni, inteligentni ludzie stali się potworami? I czy w odpowiednich warunkach każdy z nas mógłby stać się jednym z nich? To pytanie, które zostaje z tobą długo po opuszczeniu muzeum. Pytanie bez odpowiedzi. Pytanie, które być może nie powinno mieć odpowiedzi. Historia jednostki 731 to nie tylko opowieść o japońskich zbrodniach wojennych. To opowieść o tym, jak nauka może stać się narzędziem zła, jak ideologia może zniszczyć człowieczeństwo, jak pragmatyzm może usprawiedliwić współpracę z diabłem. To opowieść, która powinna być opowiadana, przypominana, przekazywana kolejnym pokoleniom. Bo jak powiedział George Santayana, ci, którzy nie pamiętają przeszłości, skazani są na jej powtórzenie. Jeśli ta mroczna karta historii poruszyła cię tak, jak powinna poruszyć każdego, kto wierzy w człowieczeństwo, poszukaj innych zapomnianych historii II wojny światowej, bo tylko znając całą prawdę, możemy upewnić się, że nigdy więcej to nie tylko puste słowa.